Czekaj. Miał być pan Maksim, będę rywalem. Pomyślę. Miał być lutego albo styczniu. Nie, to lutego trzecie D. I tyle. I jakby będzie jakiś lutego, albo będę mój rywalem, to będzie albo Hanusiek z, jak to się nazywa? Będzie rywalką kobiet, tylko kobiet niestety. I będzie tak, będzie rywalką Harusiek z Hotel Paradise, bo muszę gadać o tej scam, Calcontel, coś tam. I jeszcze jakaś chyba Natasza była w tym. Też chyba była Ukrainka, ale nie jestem pewna, że Ukraina influencerka. Ona gada takie ukraińsko, takie połączone polski, albo z czeski, to też ona jest połączona czeski. Może Ukraina influencerka może. Nie wiem. Tak się wydaje, że Harry Augustik, mój rywal, nie będzie Klaudyjza, bo Klaudyjza nie będzie. Z balu jakiś, nie wiem, ale jakby mówi, że się ja chcę dwa rywalów będzie, albo Hanusiek będzie ta z Hody Palace, albo Ukrainka, ukraińska, ta, bo to ona jest z podobno u nas. Inne niżności u nas pracują. No to Ukrainka i Wesenka, tak się wydaje, że nie wiem, tak nie znalazłem na NG tyle, to ja wybrałem dwóch wyborów, albo Hania z Hotel Paradise, albo Ukrainka z influencerka, nie wiem, czy nie będę zgadzał. To ja nie wiem, nie pisałam im, niestety się nie udało. Muszę zgubić i znowu uważałem, muszę słuchać muzyki. Niestety, nie udało się. Sadkę.